Zarządzanie energią i nowe technologie w OZE było tematem konferencji XVII Ogólnopolskiego Festiwalu Ekoenergetyki. Odbył się on 18 listopada 2025 roku na Politechnice Opolskiej. Organizatorem festiwalu jest Fundacja na rzecz Rozwoju Ekoenergetyki Zielony Feniks.
Festiwal Ekoenergetyki od samych początków akurat był takim miejscem, gdzie pokazywaliśmy najnowsze technologie związane z odnawialnymi źródłami energii. Pamiętam lata 2008-2009, to były czasy jeszcze, kiedy o odnawialnych źródłach energii mówiono tak trochę z niedowierzaniem. Dzisiaj to się staje koniecznością. Dzisiaj paliwa kopalne, ropa, węgiel odchodzą do lamusa i niestety w tym momencie musimy zbudować tak system energetyczny, który pozwoli na to, aby w każdej godzinie doby była ta ilość energii, która nam jest potrzebna. A wiemy, że z odnawialnymi źródłami energii mamy problem, dlatego ponieważ są to źródła niestabilne. Wczoraj na konferencji naukowej akurat dotyczącej biogazu pokazano, że jednym z elementów stabilizujących może być biogaz. Wobec powyższego możemy stworzyć akurat nowy system energetyczny, akurat kompletnie wyalienowany systemów energetycznych, tych, z którymi mamy dzisiaj do czynienia. Wyspa energetyczna, archipelag wysp energetycznych to pomysły, które przyszły z nadmorza. Archipelag wysp energetycznych to jakby połączenie takich właśnie elementów, które są lokalnie zbudowane. To też również mówi o tym, że dzisiaj w czasie pan Kajka mówił o bezpieczeństwie energetycznym Polaków, mówił o tym, że celem w zakresie wojny czy jakichkolwiek innych zagrożeń akurat będą elementy scentralizowanej struktury energetycznej. Wobec powyższego ratować się możemy tylko i wyłącznie poprzez decentralizację, a przez to przez spółdzielnie energetyczne, klastry czy inne rozwiązania społeczności energetycznych.
Otwarcia tegorocznego festiwalu dokonał Antoni Konopka, członek zarządu województwa opolskiego, przy udziale organizatorów i przedstawicieli Politechniki Opolskiej oraz Uniwersytetu Opolskiego.
17. Ogólnopolski Festiwal Ekoenergetyki to połączenie edukacji, połączenie nauki, połączenie praktyki i również kwestia możliwości finansowych, jeżeli chodzi o wsparcie tych przemian. Odwrotu od ekoenergetyki, od energii odnawialnej nie ma. Jest tylko pytanie, w jaki sposób my potrafimy tą szansę wykorzystać. Mam na myśli także, a może i przede wszystkim opolskich rolników. Jest to wielka szansa, ja nazywam to lewarowaniem dochodu rolników. Mam na myśli biogazownię. Myślę, że pewien etap mamy za sobą. Myślę, że o prostej Hodowli, o uprawach. Dzisiaj trzeba wykorzystywać to, co jest produkowane w gospodarstwie, jak również różnicować tą produkcję. Wielką satysfakcją widziałem, widzę na tym festiwalu młodzież, więc jest to bardzo istotne, że ta propozycja, ta ekoenergetyka wzbudza tak duże zainteresowanie. Chcę pogratulować fundacji za to, że to już 17. raz, że odbywa się na Opolszczyźnie ogólnokrajowy wymiar i nie tylko. Jestem przekonany, że znakomicie przysłuży się tak środowisku naukowemu, edukacji, jak również przełoży się w sposób praktyczny na efektywność naszej gospodarki, rozwój rolnictwa.
Moderatorem tegorocznej konferencji był Tomasz Zubilewicz. W czasie konferencji wygłoszono kilkanaście interesujących prelekcji. Aleksandra Drescher, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu, przedstawiła mechanizmy wsparcia w sektorze ekoenergetyki i OZE oraz ofertę Wojewódzkiego i Narodowego Funduszu.
Generalnie Wojewódzki Fundusz wspiera wszystkie działania proekologiczne związane z ekoenergetyką, z transformacją energetyczną czy z odnawialnymi źródłami energii. Jest bardzo duża przestrzeń właśnie do wykorzystania biomasy. Myślę, że w dużej mierze mieszkańcy boją się wykorzystania tej biomasy, tak jak było mówione na samym otwarciu festiwalu, że same nazwy źle się kojarzą, spalarnia się źle kojarzy jako słowo. I zmienimy już samą tą nazwę spalarni na bardziej łagodną, to jest ona się w stanie sprzedać, aczkolwiek produkt jest jakby ten sam, bo chodzi o wykorzystanie jakiegoś produktu, substancji, materiału do tego, żeby wytworzyć energię elektryczną na przykład, bądź ciepło. I myślę, że tutaj bardzo duży element edukacji jednak musi wejść w stosunku do społeczeństwa, żebyśmy nie patrzyli na to, że same słowo się źle kojarzy, ale popatrzmy na to, że produktem ostatecznym powstania tych biogazowni jest to, że będziemy mieli możliwość zutylizowania tych pozostałości, jak również uzyskamy produkt końcowy, czyli energię bądź ciepło, tak, finalnie.
W czasie konferencji wiele uwagi poświęcono bezpieczeństwu energetycznemu Polaków, udziałowi samorządów w międzynarodowych projektach energetycznych finansowanych z programu Horyzont Europa oraz emisji metanu i kosztom energii, także problemowi produkcji i magazynowania wodoru.
Tutaj za zauważenie tego faktu. Oczywiście my dalej rozwijamy się i obecnie naszą innowacyjną technologię adaptujemy do nowych wyzwań i Też wyzwań ekologicznych, które wiążą się obecnie z emisją metanu. Szczególnie będzie to dotyczyło węgla energetycznego, czyli naszego przemysłu energetycznego. Chodzi o to, że od 2027 roku będą wchodziły nowe przepisy dotyczące opłat za emisję metanu. Patrząc na aspekty i takie szacunkowe koszty dla jednego tylko szybu w kopalni, będą one na poziomie około 200 milionów złotych opłat emisyjnych, co bezpośrednio wpłynie już albo jako następny krok w kwestiach opłat energetycznych. Już możemy zresztą zauważyć chociażby w Rudzie Śląskiej, że koszty ciepłownictwa związane z wykorzystaniem węgla wzrosły o ponad 90%. A następny krok w 2027 no niestety nie wygląda bardzo różowo, jeżeli te kwestie związane z emisją metanu, szczególnie z kopalń, wpłyną jako następny krok i opłaty, czyli bezpośrednio będzie to wpływało na koszt energii.
Zaprezentowałem dzisiaj rozwiązanie, które jest nazywane ogrzewaniem lodem. To właśnie system magazynowania energii w lodzie. To inaczej dolne źródło dla gruntowej pompy ciepła, gdzie tak naprawdę system w komplecie grzeje i chłodzi. Proszę Państwa, Solar Ice to firma innowacyjna, firma produkująca i firma instalująca dokładnie system magazynowania energii w lodzie, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie. Tak naprawdę jesteśmy dzisiaj liderem rynku, gdzie potrafimy zbudować system od zaprojektowania do zainstalowania i odebrania i uruchomienia. Proszę Państwa, jestem również współtwórcą tego systemu, gdzie tak naprawdę dzisiaj to nie tylko innowacja, to już instalacje, które działają ponad dekadę. Tak naprawdę instalacje dzisiaj nasze są rozproszone po całej Europie. Dzisiaj jesteśmy skoncentrowani na rynku polskim, na rynku słowackim i czeskim, gdzie rynek potrzebuje więcej edukacji i to właśnie robimy. Dlatego jesteśmy na festiwalu ekoenergetyki w Opolu.
W aspekcie sezonowego magazynowania energii proponujemy rozwiązanie polegające na wykorzystaniu energii, która jest w okresie letnim nad produkcją, z której często nie wiadomo, co zrobić, bądź zakłady energetyczne stosują ceny ujemne za odbiór tej energii. Proponujemy wykorzystanie jej w postaci wodoru, zmagazynowanie, przechowanie do momentu czasu, kiedy jest to potrzebne i wykorzystanie jako źródło ciepła bądź źródło energii zwrotnie. Jest to proces, który był trudny do osiągnięcia w skali, nazwijmy to mikro. Bardziej inwestycje polegały na dużych przedsięwzięciach. My to przeskalowaliśmy, nazwijmy to, w dół. I teraz już możemy wykorzystać to do takiego działania lokalnego. Naszym priorytetem było zmniejszenie skomplikowania całego procesu, Stworzenie instalacji, która będzie miała charakter mobilny, po to, żeby nie było komplikatorów w postaci pozwoleń budowlanych i innych utrudnień. No i jesteśmy u progu dystrybucji i wdrażania tego w konkretnych lokalizacjach.
W czasie konferencji przedstawiono także wyniki badań i ich wpływ na rozwój zielonej energii w naszym kraju. Interesujący był wykład o rozwoju spółdzielni energetycznych jako przykładu energetyki obywatelskiej Jarosława Wiśniewskiego z Departamentu Rynków Rolnych i Transformacji Energetycznej Obszarów Wiejskich Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Technologicznych aspektów, jako Ministerstwo Rolnictwa zastanawiamy się nad stworzeniem możliwości po to, żeby wykorzystać potencjał, który drzemie w kulakach.
Dzisiaj w tej krótkiej prezentacji postaram się opowiedzieć na temat faktów i mitów dotyczących spółdzielni energetycznej, ponieważ z racji pewnego sukcesu, tak, tego modelu rozliczeń w społecznościach energetycznych pojawiają się różne niedopowiedzenia, powiedzmy, w przestrzeni medialnej. Dzisiaj postaram się z praktycznego punktu widzenia jako operatora czy osoby zarządzającej spółdzielniami opowiedzieć o tych faktach i mitach. Jest kilka przypadków efektywnie dobrze działających. Myślę, że też przykładem dobrym jest nasza Lądecka Spółdzielnia Energetyczna. Cały clue organizacji spółdzielni polega na modelu jej rozliczeń, tak? To tam generują się główne oszczędności, korzyści dla jej członków, więc też wymagana na początku przy takiej organizacji jest pewna praca w doborze tego miksu energetycznego, w doborze punktów poboru i wtedy jak najbardziej taka spółdzielnia przyniesie oczekiwane korzyści.
Natomiast nowe zasady funkcjonowania klastrów energii zaprezentował Tomasz Drzał, prezes Krajowej Izby Klastrów Energii i OZE.
Szanowni Państwo, kolejny festiwal energetyki odnawialnej i znów mówimy o OZE, tylko trzeba sobie jasno i szczerze powiedzieć, że skończyła się już prosta transformacja oparta o budowę odnawialnych źródeł energii, w szczególności fotowoltaiki, gdzie popadnie wszędzie bez bilansowania jej lokalnie. W Krajowej Izbie Klastrów Energii i OZE od dawna mówimy o lokalnych rynkach, o energetyce rozproszonej i przede wszystkim o bilansowaniu energii, o jak największej autokonsumpcji. Wiemy, że w Polsce zużywa się strasznie dużo energii, ale też bardzo dużo się jej marnuje, ponieważ mamy nadprodukcję w godzinach, kiedy świeci słońce, w szczególności w miesiącach wiosennych i letnich i duże niedobory w miesiącach jesiennych i zimowych. Dlaczego? Ponieważ mamy w Polsce 2 razy więcej mocy w źródłach fotowoltaicznych niż w źródłach wiatrowych. Mamy naszą polską energetykę i jej miks postawiony niestety do góry nogami, dlatego musimy zrobić wszystko, aby energię zużywać lokalnie i aby tworzyć lokalne rynki energii. Nie ma, proszę Państwa, innej przyszłości niż energetyka rozproszona.
Przyznać, że tegoroczna konferencja spełniła oczekiwania jej uczestników i na pewno będzie miała wpływ na zarządzanie energią i nowe technologie w OZE.
Po raz kolejny obok konferencji odbyło się Młodzieżowe Forum Ekoenergetyki. Tematami forum były m.in. bioodpady, biogaz, odnawialne źródła energii i rozwój elektrowni wodnych na świecie. Interesujące prelekcje wygłosili pracownicy naukowi z Uniwersytetu Opolskiego i Politechniki Opolskiej.
Mamy sporą grupę młodzieży ze szkół średnich, całego prawie województwa opolskiego, bo tutaj nie mówimy tylko o Opolu. Dla nas jest to szczególnie istotne, ponieważ młodzież będzie w przyszłości decydować o tym, w jakim kierunku będzie się rozwijać energetyka i w jakim kierunku będziemy odchodzić od węgla. Czy będą to takie czy inne technologie odnawialne. I dobrze by było, żeby ci młodzi ludzie już teraz wiedzieli, jakie są dostępne technologie, żeby naukowcy obydwu uczelni, Uniwersytetu i Politechniki, przedstawili swoje osiągnięcia i pokazali możliwości, jakie są, żeby odejść od węgla, bo tego oczekuje się od nas, ale to będą robić dopiero przyszłe pokolenia.
Drugi dzień XVII festiwalu zakończyła w Studenckim Centrum Kultury gala wręczenia nagród Zielonego Feniksa. Statuetka Zielonego Feniksa jest przyznawana corocznie, począwszy od 2009 roku. Nagrody przyznawane są w różnych kategoriach: za zasługi we wspieraniu i upowszechnianiu idei ekoenergetyki, za osiągnięcia we wdrażaniu rozwiązań i technologii ekoenergetyki, za osiągnięcia naukowe, badawcze w zakresie ekoenergetyki, za zasługi samorządu w transformacji energetycznej, a także nagroda specjalna za całokształt osiągnięć w rozwoju polskiej ekoenergetyki. W tym roku statuetki i wyróżnienia przyznano 31 osobom i firmom.